Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. To będzie część druga recenzji dokumentu Harry'ego i Meghan, który miał swoją premierę na Netflix. Podobnie jak w części pierwszej, część druga to trzy odcinki trwające około godzinę każdy. W części pierwszej opowiedziałam Wam o swoich odczuciach co do Harry'ego i Meghan osobno, opowiedziałam Wam, co działo się w każdym pojedynczym odcinku i zdemaskowałam Wam wszystkie ich kłamstwa. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to odsyłam Was do niego. Tą część podzielę również na kilka sekcji. Najpierw omówimy każdy odcinek z osobna, a na końcu powiem Wam swoją ogólną opinię na temat całego dokumentu. Zapraszam Was do wysłuchania. Odcinek pierwszy. Pierwszy odcinek dotyczy głównie ich ślubu, pożarów Grenfell jako pierwszego publicznego wystąpienia Meghan z królową, kolejnych zmagań z prasą i narodzin ich pierwszego dziecka. I od razu na samym początku dostajemy wstawki ze zdjęciami i filmikami z ślubu i gadanie o tym, jak to Meghan chciała, żeby muzyka była wesoła, nawet przy pierwszym tańcu. I pierwsze, co mi przyszło do głowy, jak oglądałam te wszystkie wstawki ślubne, przypomniało mi się, jak wcześniej w wywiadzie dla Opry wspomnieli, że na trzy dni przed oficjalną uroczystością mieli ten swój prywatny ślub, yy, tylko, gdzie byli tylko oni i biskup. Szkoda tylko, że w dokumencie nawet nie napomknęli na ten temat i kompletnie zapomnieli w ogóle o tym wspomnieć. No, podejrzewam, że nie wspomnieli o tym, bo kilka dni po wywiadzie arcybiskup zdemaskował ich kłamstwo i powiedział, że nic takiego nie miało miejsca. To jest kolejny raz, gdzie wykładają się na tak oczywistym kłamstwie. Chyba mówiąc o historii waszego poznania albo o ślubie, raczej pamiętacie historię, która faktycznie się wydarzyła, ale nie oni. Oni mają ich kilka i po czasie po prostu gubią się w tym, co jest prawdą. Pamiętajcie, że w poprzedniej części skłamali co do pierwszego spotkania, teraz kłamali w temacie ślubu, a w trzecim odcinku, który za chwilę sobie omówimy, kłamali również na temat historii z poronieniem. Meghan i Harry stworzyli ten dokument z zamiarem poskarżenia się na rodzinę królewską i na zasady tam panujące, ale jak na razie minęły cztery odcinki, a oni nie powiedzieli faktycznie nic, co sugerowałoby, że traktowali ich nie fair. W tym odcinku dowiadujemy się, że książę Karol pozwolił im wybrać chór na ślub, jaki chcieli, mimo że wcześniej chór nie był obecny podczas takich wesel królewskich. Oprócz tego złamał też protokół i odprowadził Meghan do ołtarza, tak jakby była jego własną córką. Warto też podkreślić, że za cały ślub płaciła rodzina królewska. Rodzice Meghan nie dorzucili się do niczego i z niczym nie pomogli, a jej matka właściwie całkiem dobrze bawiła się w gronie rodziny królewskiej, która, jak twierdzi, jest rasistowska.
By the way, Meghan w dokumencie twierdzi, że rodzina królewska nie pozwoliła jej zaprosić bliskiej kuzynki na ślub, co również nie jest prawdą, bo sam pałac ujawnił, że Meghan wybierała swoją listę gości i mogła zaprosić kogo tylko chciała, ale postanowiła odciąć się od nich i zaprosiła jedynie swoją matkę, a cała reszta jej listy gości to celebryci klasy A z całego Hollywood, bo wiecie, jak już zaprosiła tylu celebrytów, to może nie było miejsca na jej rodzinę. Potem opowiadają o tym, jak po ślubie nie czuli się dobrze w pałacu, więc królowa udostępniła im swój domek, w którym mieszkali za darmo. Ta sama zła królowa, która, jak twierdzi Meghan, źle ich traktowała. A, no i nie mogło obyć się bez żartu, że do tego domku skromnego wpadła Oprah na herbatkę, bo przecież Meghan jest taka popularna, a jednocześnie taka normalna, że zaprosiła ją do swojej małej chatki tak wielką celebrytkę. Potem są kolejne wstawki z super śmieszną Meghan i mówieniem o tym, jakim to ona jest powiewem świeżości w rodzinie, bo przecież każdy musi ją dobrze skojarzyć z Dianą, a taka sama narracja pasowała do Diany. Potem jest pierwszy wywiad w ramach pracy jako członek rodziny królewskiej, gdzie królowa wraz z Meghan pojechała oddać hołd w ramach rocznicy pożaru. Meghan sama mówi, że ten dzień był super, że królowa była dla niej bardzo miła, przykryła ją kocem, nawet zjadły razem obiad, poczuła się, jakby spędzała czas z własną babcią i że dużo ze sobą rozmawiały. Są też kolejne charytatywne wstawki, gdzie Meghan przychodzi porozmawiać z kobietami, które mieszkają w hotelu, bo ich mieszkania zostały zniszczone po pożarze. A kobiety są zdziwione, że Meghan od razu w progu mówi, że pomoże jej w gotowaniu i zakłada rękawiczki. No faktycznie, mega to dziwne, biorąc pod uwagę, że kręcą właśnie scenki pod jej własny dokument, który ma pokazać, że jest dobrą i pokrzywdzoną przez rodzinę osobą. Mogłabym uwierzyć, gdyby robiła takie rzeczy nie w obecności kamer na co dzień, ale nie robi, bo przypominam Wam, że na swój pierwszy wyjazd charytatywny Meghan zabrała ze sobą stylistę, fryzjera, makijażystę i kamerzystę, tak wiecie, żeby wszystko uwiecznić. Potem Meghan płacze, że jest bardzo hejtowana w mediach i że nie dają jej żyć prywatnie, tak jakby chciała, po czym sama nagrywa dokument, o którym wiadomo, że będzie mówiony w mediach. W pewnym momencie jest też fragment, gdzie jej matka płacze, że Meghan musiała tak dużo przejść przez ten hejt w mediach i tak dalej. Ale szczerze mówiąc, ja tam nie widzę ani jednej szczerej łzy. By the way, zauważyliście, że Meghan robi z siebie największą ofiarę w całej rodzinie i że to na niej najbardziej uwiesiły się media, a nikt nie mówi o tym, że to Diana miała sto razy gorzej przy całym zamieszaniu z Karolem i on sam wraz z kochanką był masakrycznie mieszany z błotem i jakoś musieli to przetrwać. Karol nigdy nie płakał, nie robił z siebie ofiary, nie uciekł też od obowiązków i w dalszym ciągu jakoś sobie radzi.
Potem Meghan znowu mówi o tym, że miała problemy ze zdrowiem psychicznym, ale rzekomo rodzina jej nie pozwalała zasięgnąć pomocy, ponieważ to mogło źle wpłynąć na ich reputację, co jest kolejnym wyssanym z palca kłamstwem, ponieważ sama Diana, wyższa rangą w rodzinie, mówiła, że zgłosiła się po pomoc i że sama chodziła na terapię, a o jej problemach ze zdrowiem psychicznym wszyscy byli świadomi, bo przecież udzieliła wywiadu na ten temat. Harry w kolejnej scenie znowu jedzie po swoim bracie i oskarża go o handlowanie plotkami z mediami. Tak szczerze, że jemu nie jest wstyd, nawet przez wzgląd na te wszystkie lata, gdzie rzeczywiście mieli ze sobą dobry kontakt, robić z niego tego złego przy każdej możliwej okazji. Meghan i jej znajomi zapierają się też rękami i nogami, że osoby, które wypuszczały na jej temat negatywne informacje, to osoby, których ona prywatnie nie zna. Okej, a służba pracująca dla niej, która ją demaskowała? A osoby z bliskiego otoczenia, które podsyłają informacje anonimowo i ona nawet nie wie, czy jest to ktoś bliski, czy nie? A jej sama rodzina, która udziela się w mediach i mówi, że Meghan kłamie? A ona sama, która donosi w mediach na swój temat i na temat rodziny? Przecież skoro już gadamy o handlowaniu plotkami w mediach, to Meghan jest w tym mistrzynią, jest aktorką Hollywood. Tam to jest na porządku dziennym, jakoś trzeba walczyć o promo i nowe role. Potem jest cała drama o tym, że Meghan i Harry nie wiedzieli, że muszą pokazać dziecko w mediach od razu po porodzie i że musi to być w tym konkretnym szpitalu, a zamiast tego pokazali je trzy dni później na zamku. Rozumiecie? Na zamku. Członkowie rodziny wyżsi rangą pozowali ze szpitala, bo takie były zasady, ale Meghan stwierdziła, że dziecko pokażą później i na zamku. Nie w szpitalu. W ogóle przecież nie mieli o tym pojęcia i nikt ich nie uprzedził. Serio, wystarczyły dwie minuty w Google, żeby dowiedzieć się, że za każdym razem, w każdym przypadku tak to działa. No i Meghan oczywiście musi płakać, że pozbawili ich prywatności z dzieckiem i że to dziecko instytucji, a nie ich, ale tak szczerze, czy to nie sama Meghan w dokumencie co pięć sekund umieszcza twarz dziecka, nagrywa każdą zabawę z nim i obrzuca nas zdjęciami z jego dzieciństwa w dokumencie, które leci na Netflix? Mam dość. Nie wspomnę już o tym, że poszła rozmawiać z dziennikarzem przed kamerami i była zdziwiona, że cały ten wywiad wyciekł do mediów. Meghan jest sama swoim problemem. Rodzina królewska traktowała ją jak córkę, dawała jej biżuterię, zapłacili i zorganizowali jej ślub, mieszkała w wielkim pałacu, miała wszystko dostawione pod nos, ale wszystko zepsuła, wyśmiewając tradycje i zwyczaje, które ich dotyczą i kłamała w mediach na ich temat, oczerniając ich. Tak samo zepsuła swoją relację z ludźmi, czy tam fanami. A swoją drogą w poprzednich odcinkach mówiła, że nosiła tylko beżowe i jasne ubrania, żeby wtopić się w tło i nie nosić tego samego koloru, co inni członkowie rodziny królewskiej. A na pierwszych zdjęciach na okładce magazynu z wyjścia z rodziną ma na sobie czarną sukienkę z czerwonym dodatkiem.
I nawet, wiecie, nie zaczynajmy tego, że beż i biały to nie są kolory, które wtopią cię w tło i sprawiają, że się wyróżnisz, bo cała rodzina królewska ubierała się w jaskrawe kolory, a akurat, wiecie, biały i czy beż rzuca się mocno w oczy przy takich kolorach. Harry rozśmieszy mnie też tekstem, że on i Meghan wykonują swoją pracę lepiej niż William i Kate i że właśnie to ich rozzłościło. Ale przepraszam, ile czasu oni pełnili swoje obowiązki? siedemdziesiąt dwa dni i odeszli, bo stwierdzili, że wyloty samolotem były zbyt męczące co kilka dni. William i Kate robią to non-stop bez marudzenia, więc bardzo proszę, nie porównujcie się do nich. Ale ich musi boleć fakt, że to nie oni kiedyś zasiądą na tronie. A, no i na koniec odcinka dostajemy też dramy z Baby Shower Meghan, która, które zrobiły jej przyjaciółki i jak sama twierdzi, rodzina królewska ostrzegała ją, że to nie jest dobry pomysł, ale nie posłuchała ich i potem była zdziwiona, że media pisały o tym w negatywny sposób. A tak swoją drogą, czemu na baby shower nie było jej matki, z którą, jak twierdzi, ma dobry kontakt? Odcinek drugi. Drugi odcinek Meghan zaczyna słowami: dobrze wspominam swoje dzieciństwo, ale momentami czułam się samotna, zawsze chciałam mieć dużą rodzinę i cieszę się, że możemy dać to swojemu synowi. No tak, i dlatego odcięła się od całej rodziny swojego ojca, włącznie z nim, i od całej rodziny swojego męża. Ma to sens. Swoją drogą rodzina Meghan od strony ojca zabrała głos w tej sprawie, powiedzieli, że dokument to kłamstwa, że Meghan ma dużą rodzinę od strony ojca, ale sama nie chce utrzymywać z nimi kontaktu i się ich wypiera. A co do ustawionych zdjęć jej ojca wysyłanych do tabloidów, powiedzieli, że nikt się z nimi nie kontaktował i nie mówił im, jak mają się zachować, żeby było dobrze. Co ciekawe, w dokumencie Meghan przedstawia to tak, jakby z matką miała zawsze dobry kontakt, jakby to ona ją wychowywała, a ojciec czasem po prostu się z nią widywał, gdzie nigdy nie była blisko z tą częścią rodziny, a prawda jest taka, że matka nie była obecna przez dziesięć najważniejszych lat jej życia i to właśnie wtedy zajmował się nią jej ojciec. Do tego płacił za jej szkołę, ale tak udawaj, że z matką jesteś super blisko, a ojciec to w ogóle się ciebie wyparł. I przechodzimy do tematu pozwania The Mail za opublikowanie fragmentów listu do ojca Meghan, co, jak twierdzi, było początkiem rozpadu rodziny. I może nie będę się powtarzać i wkleję Wam po prostu link do postu w opisie o całej rozprawie. Powiem tylko, że w dokumencie Meghan to przedstawiła tak, jakby wybra- wygrała walkę ze złem, a prawda jest taka, że na rozprawę wiele razy kłamała i trwała ona tak długo, bo Meghan utrudniała cały proces.
No i wreszcie wpadli na pomysł, że polecą do Kanady wykonywać robotę, jak to twierdzą, w imieniu królowej, bo to nie są wcale ich obowiązki. I zaproponowali też, że opłacą to wszystko z własnej kieszeni, a nie z kieszeni podatników, bo są tacy dobrzy i zauważcie, że bardzo często w tym dokumencie wspominają o nie pobieraniu pieniędzy od podatników, jak na osoby, które zostały zdemaskowane w mediach na pierwszej stronie gazet, bo latali sobie na prywatne wakacje ze swoimi znajomymi właśnie za pieniądze podatników. I to również Wam podlinkuję w opisie. Swoją drogą na początku mogli spotykać się prywatnie i media o niczym nie wiedziały. Teraz też media nie robią im zdjęć na ulicy, nawet jak mieszkają w Hollywood. Więc czemu Harry dziwi się, że wszystkie te informacje tak szybko dostawały się do mediów? Odpowiedź brzmi Meghan. W pewnym momencie pojawia się też nagłówek, że Harry i Meghan chcą mieć ciastko i zjeść ciastko, co w ich przypadku jest bardzo trafne, bo chcą mieć tytuły królewskie, ale nie chcą wykonywać pracy królewskiej. Chcą być w mediach dla promocji, ale tylko jeśli chodzi o tę dobrą promocję i dobrą narrację. Chcą być w rodzinie królewskiej, ale nie pełnić tych obowiązków, bo jak twierdzą, podróże ich męczą. No i przechodzimy do momentu, gdzie Harry musi odbyć rozmowę z ojcem i bratem i babcią o pełnieniu ich funkcji w rodzinie, gdzie Harry rzuca tekstem: specjalnie to tak zaplanowali, żebyś nie mogła przylecieć, mówiąc o Meghan. I ciebie jeszcze to dziwi. Twoja żona donosi w mediach informacje o twojej rodzinie, oczernia ich na każdym kroku i jest najbardziej problematyczną osobą z tego grona, a ty chcesz ją zabrać na dyplomatyczne rozmowy, gdzie jak sama ona twierdzi, nie ma o tym pojęcia i kompletnie nie zna się na zasadach panujących w rodzinie królewskiej. I nie zapomnijmy dodać, że Harry opisał rozmowę z ojcem i bratem jako coś przerażającego, bo bardzo na niego wrzeszczeli, a królowa tylko patrzyła. Wiecie, biedny pięcioletni Harry, który był dwa razy na wojnie w Afganistanie, ale najbardziej przerażającą rzeczą w jego życiu była kłótnia z jego bratem i ojcem. I jeszcze oczekuje, żeby babcia w podeszłym wieku go ratowała. Potem pojawił się w mediach hejt na ich dwójkę z powodu odejścia, na Meghan głównie, bo przecież oni, jak sami twierdzą, z jej powodu musieli uciec, bo ona sobie nie radziła z hejtem, z problemami ze zdrowiem psychicznym, no i tym wszystkim. I zamiast zrozumieć, że ludzie mają do niej pretensje za jej zachowania i słowa, tłumaczą wszystko kolejnym zamachem na nią na tle rasowym, bo ludzie nie mogą jej nie lubić tak po prostu, bo wiecie, zazwyczaj chodzi tylko o kolor skóry.
I teraz najlepszy żart z tego całego odcinka, przy którym uśmiałam się niesamowicie, to moment, w którym Harry siedzi i mówi: wszyscy w tym systemie, czy to moja rodzina, pracownicy, czy P R, przegapili ogromną szansę związaną z moją żoną. I w tle wkleił urywki z jej wyjazdów w ramach pracy w rodzinie. Że niby jaka ogromna szansa związana z Meghan. Pozwólcie, że ja nawet tego nie skomentuję, bo ten tekst mówi sam za siebie. Dodam tylko tyle, że widać, że lata manipulacji Meghan na Harrym przyniosły swoje rezultaty. On jest święcie przekonany, że najwięcej problemów jej sprawił on sam i jego rodzina, a ona to jakaś iskierka dobra na tym świecie, gdzie kompletnie ignoruje wszystkie inne znaki, które świadczą o tym, że ona zwyczajnie jedzie po jego rodzinie jak może, kłamie i robi z siebie ofiarę, a on ma to totalnie wyprany mózg. A no i na koniec jest już ta słynna drama z ochroną, gdzie Meghan mówi: nie zabiorą nam ochrony, nie posuną się do tego. A Harry dodaje, jednak zabrali. Jezu, kiedy wy zrozumiecie, że oni nie zrobili wam tego na złość, bo was nie lubią. Po prostu nie pełnicie swoich obowiązków, nie należycie do rodziny, więc regulamin działa tak, że nie przysługuje wam ani ochrona, ani tytuły. I to nie tyczy się tylko was, tylko każdego członka rodziny królewskiej w takiej samej sytuacji. I to nie jest takie trudne do ogarnięcia. Zresztą macie miliony na koncie, ona wcześniej była celebrytką, więc chyba potraficie ogarnąć sobie sami ochronę. To nie jest aż takie skomplikowane. Celebryci nie mają za sobą sztabu ochroniarzy wyszkolonych z rodziny królewskiej i też jakoś sobie radzą, szukają ich na własną rękę. Odcinek trzeci. Kolejny i ostatni już odcinek zaczyna się od lotu do Stanów i oficjalnej wyprowadzki z pałacu. Opowiadają, że nie mieli oni się gdzie podziać, więc przygarnął ich przyjaciel, którego nawet nie znali prywatnie, o którym pisałam wam w poście. Mianowicie chodzi o Tylera Perry, tu którego mieszkali przez jakiś czas, bo faktycznie dwie tak popularne i bogate osoby nie potrafiły ogarnąć sobie domu i ochron- ochrony, jak wiedzieli, że po prostu muszą wyprowadzić się z pałacu, bo chcą. Ale okej, mniejsza już o to. Perry potem rozmawia z Harrym i Harry mówi: no wysłałeś mi wtedy te zdjęcia przed domem i fontannę i pomyślałem, a nada się. Na co Tyler mówi, a co jakbym miał słaby gust i w domu rury dla stripteaserek? Co w sumie dla Harry'ego nie byłoby złą opcją, bo jak wiemy, za czasów jego bycia kawalerem media lubiły pisać, że spotykał się z prostytutkami i chodził sobie po różnych klubach. Meghan i Harry w kółko też płaczą, że nie mieli prywatności, nawet w domu Tylera i nie czuli się dobrze, kiedy media dowiedziały się, że mieszkają u niego. No cóż, przeprowadziliście się do Beverly Hills, do najbardziej znanej dzielnicy, gdzie obok mieszkają sami najsławniejsi celebryci, a Stany to państwo paparazzi i dziwicie się, że jesteście prześladowani przez media.
Biedni wy. Meghan mówi, że od razu kiedy przeprowadzili się do, od Tylera i poszli na swoje, Meghan poroniła i myślicie sobie, że jest to tak trudne wydarzenie że w życiu, że nie sposób zapomnieć o tym, co się działo, no chyba że jesteś Meghan i drugi raz zmieniasz historię wydarzeń. Pierwszy raz Meghan, opowiadając tę historię, powiedziała, że zmieniała Archiemu pieluszkę. Kiedy poczuła ból, upadła na ziemię i trzymając go na rękach zaczęła śpiewać mu kołysankę, żeby nie stresować go, że coś jest nie tak. W dokumencie natomiast dostajemy całkiem inną narrację, którą opowiada jej koleżanka i mówi: Meg czekała na mnie na zewnątrz, wiedziałam, że coś jest nie tak. Poprosiłam, żeby mnie oprowadziła, ona spojrzała na mnie i powiedziała: bardzo mnie boli. Trzymała Archiego i upadła na ziemię. To co w końcu jest prawdą, bo albo byłaś sama w domu i przewijałaś dziecko, albo wyszłaś na zewnątrz powitać przyjaciółkę, która chciała obejrzeć twój nowy dom. Wybierz jedno z dwóch, bo jak w przypadku opowieści o pierwszym poznaniu zaręczynach ślubie, to te historie po prostu się nie kleją. I za poronienie oczywiście Harry i Meghan obwiniają media, a to samo można powiedzieć o śmierci Filipa, bo przecież kiedy on zmarł, było praktycznie zaraz po wywiadzie u Opry, gdzie dostarczyli mu kupę stresu. I po kolejnym płakaniu, że media nie dają im prywatnie żyć, jest wstawka z tego, jak kontaktują się z Tylerem, żeby pomógł im oznajmić światu, tak to dokładnie ujęli, że spodziewają się dziecka, do czego zorganizowali specjalną sesję zdjęciową, którą wypuścili do mediów, bo tak bardzo ich nie lubią i chcą prywatnie żyć, że po prostu, wiecie, stwierdzili, że czemu im tego nie podać na tacy? Kto im w ogóle kazał ogłaszać drugą ciążę? Gdyby zachowali to dla siebie, nikt nawet by o tym nie wiedział, a zresztą kobiety po poronieniu często chcą tę ciążę utrzymać jak najdłużej w tajemnicy, żeby mieć pewność, ale no najwyraźniej nie Meghan. I dostajemy to już w walentynki, gdzie mamy specjalną sesję z brzuchem Meghan, do której Harry dopowiada, że to niesamowite, bo jego matka również ogłosiła ciążę w mediach też w walentynki, a oni nie mieli o tym pojęcia. Nie, bo Meghan wcale nie ma obsesji na punkcie Diany i wcale tego nie zaplanowała. Zresztą rzeczywiście czternastego lutego w walentynki to taka randomowa data. Rozumiem, gdyby to był na przykład, nie wiem, dwunastego czerwca, ale walentynki? Potem zaczyna się na nich hejt za wywiad u Opry i nie dlatego, że wzięli w nim udział w dużym stopniu, ale dlatego, że po prostu nakłamali tam jak z nuta, ich kłamstwa szybko zostały zdemaskowane w mediach. Ale Meghan i tak mówi, że tak się właśnie dzieje, kiedy mówisz prawdę. Ona i prawda w jednym zdaniu to się w ogóle nie klei. No i wreszcie, wreszcie mamy cringe moment z maila od Beyoncé, która napisała do Meghan i reakcja i mina Harry'ego idealnie podsumowały całą sytuację.
No i Tyler, który mówi Meghan, że mogła powiedzieć w tym wywiadzie dużo więcej i zdemaskować rodzinę bardziej, ale to kobieta z klasą, więc się powstrzymała. Ale czy to nie tak, że ten dokument na Netflix właśnie był po to, że miał ujawnić więcej prawdy, a tym samym nie dostajemy kompletnie nic nowego? No i wreszcie moment, w którym Harry pokazuje Meghan, że dostał nieprzychylną wiadomość od Williama po wywiadzie, gdzie stoi z miną skarżącego się chłopca mamie, a prawdę mówiąc wiadomości nie widzimy, więc mogło być to cokolwiek, co sobie tam wymyślili. A i tak prawdy się nie dowiemy, bo William w ten cały syf ich się nie miesza, więc nawet pewnie nie będą chcieli tego sprostować. Zresztą Harry i Meghan sami demaskują siebie w mediach swoimi kłamstwami, więc po co się w ogóle fatygować. I oczywiście, żeby udowodnić nam, że lubią swoje spokojne, prywatne życie, pokazują nam też prywatne wstawki z pogrzebu księcia Filipa. Jakbyście chcieli wiedzieć, to słowami roku Meghan są prawda i spokój. O, wiecie, ona naprawdę sama się ora, ja, ja nie muszę nic mówić. I ogólna ocena. Wizualnie muszę powiedzieć, że dokument wyglądał idealnie, jak każdy świetnie wykonany P R-owy dokument celebryty. Nawet wykupiony dom świetnie pasował do całego obrazka. Podobały mi się też wstawki z wszystkich ważniejszych wydarzeń, fragmenty z artykułów z mediów. Dokument był ładnie poukładany chronologicznie, miał też dobrą czołówkę i nawet nie oglądało się go tak źle. Natomiast jeśli przejdziemy do oceny rzetelności informacji w nim zawartych, to jest trochę gorzej. Wynajęty dom pod dokument, fałszywe zdjęcia od paparazzi, ciągłe kłamanie i zmienianie narracji, wieczny płacz i robienie z siebie ofiar. Zapowiadanie, że będzie to coś wielkiego i zdemaskują jeszcze więcej niż zdemaskowali w wywiadzie u Opry. A wiecie, tymczasem dostaliśmy okrojoną wersję wywiadu z tłem obrazkowym. Naprawdę nie ma tam ani jednej informacji, której jeszcze byśmy nie wiedzieli. Nic, czego bym się dowiedziała dopiero teraz. Był też trochę męczący w odbiorze przez to ciągłe robienie z siebie ofiar, płakanie i tak dalej. Nakręcili ten dokument, żeby zrobić z jego ojca chama, z brata gościa, który sprzedaje o nich informacje do mediów i z babci osobę, która wszystkiemu się przygląda i nie reaguje. Wszystko po to, żeby zarobić trochę kasy. Co prawda chcieli wypaść dobrze, a wypadli gorzej niż wcześniej. Myślę, że szybko odbije im się to czkawką, jak każde ich kłamstwo zdemaskują i opiszą media, co w sumie już zaczyna mieć miejsce. Cały ten dokument, mam wrażenie, że to gwóźdź do trumny, a zapewne jeszcze gorzej zakopią się po książce Harry'ego. Moja ogólna ocena to takie pięć na dziesięć. Jest ładny wizualnie, ale tak jak powiedziałam, nie dowiecie się z niego niczego nowego, jedynie zorientujecie się, że ich kolejne kłamstwa wychodzą na jaw.
Najlepsze jest to, że to, co podsumowałam z dwóch części, to jedynie kłamstwa, które sama wyłapałam, a podejrzewam, że są jeszcze inne kwestie, które mogłam pominąć. W każdym razie dajcie mi znać, co myślicie na temat dokumentu i jaka jest wasza ocena. Jeśli recenzja Wam się podobała, to nie zapomnijcie zostawić lajka i subskrypcję i widzimy się przy kolejnym podcaście.